Edyta, możesz zaczynać, moja droga.
No jak przestaniesz skakać po drabinach, to jak najbardziej. I pójdziesz na swoje miejsce. A jednak jedna, o ty chamie, zamiast dwie łapki, jedna.
Haha, dobra, Edyta, w ostatnim odcinku wygrał kto? No niestety Kryszczyn, choć trochę muszę Pawła przeprosić, bo jednak kawałek zdobienia było jego, ten sugar.
Niestety,
A tak to ma tak jakby, tak wiesz, dopiero centymetr, tam 0,1 punkcika.
można by powiedzieć, że każdy z was wygrał, chłopaki. Nie wiem, jak będzie w tym odcinku. W każdym razie to jest kolejny odcinek serii Trzech facetów, trzy zdobienia i wybieram jedno, chociaż czasami naginam zasady. Zobaczymy, jak będzie w tym odcinku. Kryszczyn, dajesz intro. Przemysławie, czy masz już naszykowane trzy zdobienia?
Wiesz co?
To wygrało w ostatnim odcinku zdobienie?
Daj mi chwilę.
Tradycyjnie. No to ja już włożę rękawiczki i nie będę marnowała czasu, bo się chcę, palę się do pracy, chcę już robić zdobienie, malować. Tipsa już mogę przygotować, póki to wszystko będzie tutaj się odbywało w Przemysława telefonie. To był Kryszczyn i nie pokazał dwóch poprzednich, ale dobra, nie szkodzi.
No muszę, telewizora wyszukuję, wiesz?
Mam przygotowany tutaj, no dobra, prawie. Nałożę sobie tutaj taśmę dwustronnie klejącą, żeby przykleić tipsa. Przemek dalej działa z monitorem, z tego co widzę. O kurde, grubo. No, czasochłonne zdobienie, czasochłonne. I no tak, bo to są takie wzory z prostymi, geometrycznymi liniami, to są najtrudniejsze i najbardziej czasochłonne zdobienia.
Czasochłonne.
A często klientki przychodzą z takimi zdobieniami i mówią: proszę pani, a dzisiaj mam coś fajnego, prostego. No, to jest jedno z najtrudniejszych, geometryczne.
Kto zna te uczucie? Co Edyta?
Już nawet nie zawijaski, inne cienkie linie, po prostu proste kąty ostre, proste linie, cienkie. No. Mogłabym się... O, drugie. To jest fajne. Ale tam jest pieczątka. Tam jest pieczątka w tle. Mam taką pieczątkę. Ej, to jest fajne. Ej, to są pieczątki.
Jaka pieczątka jest w tle? Jak to są pieczątki, Edyta?
Tak. Ale nie. Być może nie. No w tle na pewno jest pieczątka, bo tego no nie sposób tego namalować, takich kropeczek tak równo. No to nie ma szans. A następne? O kurde! Już chciałam zgadywać.
Na samym końcu, Edyta.
Jasne, to też mi się podoba. Ale jak ja tu Frencha na tym namaluję, no szłoby. Ślij mi to, Przemek, na moje urządzenie. Muszę się zastanowić.
Które najbardziej czujesz?
No ten mi się podoba. To będzie też czasochłonne, bo to trzeba najpierw... To z racji tego, że proste, cienkie linie. Ja nie wiem, czy to tak trochę wygląda, jakby ktoś nakleił naklejkę, pomalował i odkleił naklejkę. Nie wiem dlaczego, takie mam wrażenie. To jest malowane, to jest malowane. To lubię, uwielbiam takie mehendi połączone trochę z iluzją. Teraz mówię o moich kursach online. No, tak, lubię, no, takie cienkie ultralinie. To mnie korci bardzo. To też jest fajne, bardzo efektowne, ale trochę dalsze memu sercu. Jak już cienkie linie, to bardziej wolę zawinięte, nie? Takie proste, to też lubię, ale jakbym miała na dziś wybierać, to bym wolała takie bardziej pozawijane te linie.
W sumie?
I to też mnie korci.
Tak sobie do siebie powiedziałem, w sumie to rzeczywiście naklejka, Edyta, miałeś rację.
No tak, no bo zobacz, one wyglądają identycznie, tylko są różnie w różnych miejscach. To są, każdy jest osobno ten diamencik i są w różnych miejscach poukładane, bo one są identyczne. Tak, no to będzie pieczątka. Nie naklejka, a pieczątka. Więc nie wiem, czy robić pieczątki, czy nie.
Czyli co? Nie wiem, Edyta, no jak chcesz. Które wybierasz? Czas decyzji. 10 sekund. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
No pieczątkami to będzie trochę za prędko.
Decyzja! Edyta, decyzja!
Nie wiem. To jest za mało czasu, żeby podjąć decyzję. No przepraszam bardzo, ja się muszę zastanowić.
To nie nagrywamy.
Ja już widzę łączenie tych wszystkich trzech wzorów. <laughs> Poważnie. Bo mogłabym zrobić te diamenty z pieczątkami, tak? Te diamenty poukładać z prawej strony, tak? Jeden, drugi, trzeci, plus te tło, a z drugiej strony właśnie, to nie może, ale tutaj zrobić taką siateczkę, taką. A mogę wszystkie jeszcze namalować?
Możesz 6 namalować, tylko w tym odcinku chodziło o to, że wybierasz jedno zdobienie od jednego gościa, bo widzę, że już naginasz zasady. I to grubo, co stawia mnie w pionie bardziej.
Korcą mnie pieczątki, ale to pieczątkę to każdy praktycznie umie odbić. To wybieram chyba to zdobienie, bo tam były cienkie linie i tu były cienkie linie, a na dziś tak bardziej mam ochotę na takie bardziej powyginane cienkie linie niż proste kąty, ostre kanty i wszystko od linijki. Więc no, to wybiorę. Ale bardzo mi się podoba, bardzo mi się wszystkie podobają. Pomysł z pieczątką, no podbijałabym sobie, ale myślę, że to nie do tej serii, te pieczątki. Bardziej to chyba kwestia, chociaż podbijałabym.
O, co wybrać? Dobra, to jest najszybsze. To jest najszybsze. Wrzuć mi je na mój tutaj tablet. Jakie tam mamy tło? Ja Frencha chyba będę musiała tutaj zrobić, ale on będzie trochę śmiesznie wyglądał ten French, bo ja tutaj mam długość...
Ale Edyta, masz takie długie tipsery, kupiłem ci chyba przecież.
No coś tu będzie, coś będzie. Coś. No to będzie tak mniej więcej odpowiadało długości. <coughs> Tylko muszę to jakoś uciąć, albo to tak ułamać. O, no nawet chyba się da tak ułamać. Teraz to ładnie tutaj zakończymy. No i mamy. Tylko nie podoba mi się ten czubek, bardzo jest nieładny. Bardziej go zrobię tak po swojemu. O. Dobra, to teraz French, ale do French... Aha, to tutaj muszę jakiś beż znaleźć fajny. Żeby było... Dobra, dobra. Dobra, ja sobie namieszam taki kolor, jak jest tego Frencha, bo to jest taki koral jasny. No. Więc nie miałam takiego gotowego koloru, więc muszę sobie namieszać. Nie szkodzi. Jeżeli chodzi o kolor cielisty, to wybrałam z serii Kasi Cerekwickiej Sunflower Color i to jest numer, nie wiem który. O, tutaj jest 373. Dobrze, utwardziłam sobie Frencha. Oj, za długie paznokcie mam, nie mieszczę się w lampie. I tutaj ten kolor, który jest frenchowy, on jest już bez lepkiej warstwy, więc jest tak jakby na sucho się utwardza. I na nim zrobię, bo ja tutaj widzę co prawda takie lekkie cienie gdzieniegdzie trochę ciemniejszego koloru. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wezmę gąbdzelek i sobie gdzieniegdzie pocieniuję tego Frencha ciemniejszym kolorem. Taki namieszałam, dodając trochę czerwieni do tego różu, który wcześniej tutaj położyłam, a właściwie fuksja to była. Tylko muszę do czegoś poodbijać sobie, może być do tego. Do jakiejś taśmy muszę podbijać gąbdzelek, żeby mi no, jakieś fafrochy. Idę po większy kaliber. Dobra, tutaj mam przyklejoną taśmę dwustronnie klejącą. Ona ma naprawdę fajny, mocny klej. I sobie tu poodbijam z gąbdzelka. Ewentualnie jakieś brudki.
Dobrze. Zobaczymy. Dawno nie robiłam takich cieniowań. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Dobra, co nieco tutaj mamy. Z jednej strony będę cieniować, a drugą będę blendować.
A masz diamenciki, Edyta?
Jakie diamenciki, Przemysławie?
No takie jak są na zdjęciu.
Ty, rzeczywiście mam. Zaraz przyniosę.
Ty mówisz, że to jest z jednej strony bardziej takie przycieniowane.
No, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że tak jest, więc tak coś takiego zrobię. To jest tak, nie muszę się jakoś mocno starać, bo to jest tak w tle, więc to sobie tutaj utwardza się, a ja poszukam diamentów. Faktycznie, masz rację, diamenty. Tutaj mam nawet całe pudło diamentów, więc coś z tego na pewno wybiorę. Za chwilę będzie stolik mały na to wszystko. Dobra, tu na bok, tu się już utwardziło. I teraz muszę to zacząć malować, już te czarne elementy. Tylko zastanawiam się, czy nie mam zbyt za bardzo wypukłego tego tutaj wszystkiego i może mi to przeszkadzać w namalowaniu tych zdobień. Czy to jest na macie już od góry namalowane? Chyba tak. To jest wypukłe, a reszta jest matowa. Czyli całe paznokcie są matowe, a zdobienie czarne jest, o, wypukłe i świecące z zewnątrz. Dobra, dobrze, to się przyjrzałam dobrze. No to matujemy. Zamiast topu nabłyszczającego wezmę top matujący. Znowu użyję Full Beauty Matte Top Coat. Dobra, zanim się to utwardza, to może damy z boku, bo jakoś tak za bardzo mi tutaj zagraca stół. Zanim to się utwardza, ja sobie już nałożę czarny paint gel i wybieram póki co na razie najbardziej mi pasuje Rosalind, czarny stamping gel, więc ten też sobie nałożę kolor. Dobrze, utwardziło się. Mamy matowe tutaj te paznokcie, ten paznokieć, ok, no i lecimy. Który by tutaj wybrać? No wszystko w sumie jedno. Na pewno zacznę sobie od zrobienia takiego uśmiechu czarnego, ale do tego, żeby złapać dobrze pędzelek, muszę przemieścić ten pierścionek na inny palec. Oura Ring, bo jest za gruby i nie mam precyzyjnie czucia w ręce, więc to trochę potrwa, zanim włożę drugie rękawiczki Kryszczyn. Przetnij, przyspiesz, rób co chcesz. Tak intensywnie ubierałam rękawiczkę, że no przebił mi się kciuk, ale już dobra, już Edyta, nie wymyślaj, bierz za malowanie.
I tutaj ten stamping gel z Rosalind też się utwardza, tak jak wcześniej ten, bo nie powiedziałam, co to za painty. Tutaj podbierałam stąd paintingi i te paintingi tutaj to są Wasco. One są właśnie bez lepkiej warstwy. I tak samo właśnie ma Rosalind, a przynajmniej czarny, ale raczej chyba wszystkie są bez tej lepkiej warstwy. Więc będzie taki efekt jak w zdobieniu, czyli lekkiej wypukłości i lekkiego ala połysku. Może nie będzie to się, bo tutaj też tutaj się tak nie świeci, nie będzie takiego mocnego połysku jak na tym zdobieniu czarnym, jakby to było zatopowane połyskiem, ale coś tam będzie tego świecenia się. Lecimy. No od razu się lepiej trzyma. Nie ma miejsca, żeby się światło nie odbijało. Gówno widzę, serio. Masakra jest jakaś. Masakra jakaś z tym światłem jest tak gówno, że to jest obłęd. W ogóle nic nie widzę. Trafić nie umiem, bo nie widzę. O, tak by było lepiej, no. O. O kurde, teraz to widzę, co tutaj nawaliłam. Brzydko. Zmiana planów.
Ja tu w pełni taki przygotowany nagrywam te ujęcia.
Bo drobne wzory dam radę zrobić, ale on jest za mało emulsyjny, żeby tak ciągnąć długo.
Co się wydarzyło?
Skrobie mi niemożliwie. Zobaczymy. Ja teraz będę ryzykownie musiała zmyć to, bo chcę po prostu innego produktu użyć. Nie wiem, czy się nie wżarł. Dobra, zobaczymy. Najwyżej to zmatowię. Jak? O nie, spoko. Zszedł elegancko, więc tutaj bez problemu. Namaluję sobie to jeszcze raz, bo czasami niektóre kolory się tak wrzynają, co ja mówię, tak wżerają, że po prostu nie idzie tego zmyć, ale tutaj w porządku wszystko zeszło, więc zobaczymy innym produktem, może po prostu to jest kwestia tego. Bo tu nie umiem tak dużo nabrać, a co się będę tłumaczyć, wezmę po prostu inny produkt. Czarny Wasco.
Dlatego czasami jak nie masz czasu, to warto użyć pieczątki do tego zdobień, do tego typu zdobień. Chociaż z drugiej strony, jak ręka jest wyrobiona, codziennie malujesz zdobienia, to też szybciej to idzie. Ja się tutaj aż normalnie zmęczyłam. <laughs> Nie no, tak. No dobra, troszeczkę. Teraz czas na dobranie cyrkonii, które by tu były dobre. Ty mi chyba raz kupiłeś takie duże cyrkonie. Gdzie one mogą być? Będą one tutaj w tym pudełku? Takie duże cyrkonie. Mamy coś takiego. Mamy jakieś takie złote cyrkonie. Pasowałyby. Co tu jeszcze? A gdzie te duże cyrkonie takie? Mamy perły. No różne rzeczy tu są. Różne. Kurde, trochę szkoda tych cyrkonii fajnych. Na typsa. Zrobimy tak, których jest najwięcej. <laughs> Ale przecież ja miałam dużo więcej cyrkonii. No właśnie. I to jest wszystko, co mi jest do szczęścia potrzebne, ponieważ to są różne, przeróżne wielkości, większe, mniejsze, drobne, ogromne cyrkonie. Jeszcze tylko jednej rzeczy mi do szczęścia jest, jedna rzecz mi jest do szczęścia potrzebna. Taki, tutaj tego nie mam. To mam w moim piórniczku. Taką, nie wiem jak to się nazywa, to jest taki woskowe coś, co nabiera, coś bardzo przyspiesza pracę z cyrkoniami. Idę. To jest dokładnie to. Tym czubeczkiem łapiesz cyrkonię i ona po prostu siedzi na tym. Więc dla osób, które mają problem z łapaniem cyrkonii, to jest naprawdę mega produkt. Złapałam sobie delikatnie i ona mi raczej nie spadnie, więc super. Tak? I możesz złapać cyrkonię właśnie od tej strony, gdzie ma być czysta od żelu, czyli niezabrudzona. Tak? A drugą częścią, tą matową, do której przyklejasz, którą przyklejasz do tipsa, czy tam do paznokcia, to wtedy ona jest odsłonięta i możesz elegancko ją przytknąć do, powiedzmy, bazy hybrydowej. Tak, bo ja będę na bazie hybrydowej kleiła. O, jest tutaj baza hybrydowa. Te cyrkonie. Okej, czyli właściwie tutaj szybko pójdzie, bo tu mamy według zdobienia to tylko dookoła tutaj te cyrkonie są tego Frencha. No dobra, zobaczymy. Czym by sobie tutaj nałożyć? Cienkim pędzelkiem.
Przemysław. Wzór uważam za zakończony. Troszeczkę widać tam w środku te cieniowania. Nie wiem jak w kamerze, ale z bliska na pewno. Zobaczmy teraz, jak wygląda z bliska w prezentacji.
Edyta, widzę, że już wyczyściłaś. Mam przygotowane zdjęcia.
No, zanim on to wszystko przygotował, to ja już zdążyłam wszystko pochować.
Trochę trwało, moja droga. Więc teraz najważniejszy moment. Czy punkcik zarobi Przemek, czy punkcik zarobi Paweł, czy punkcik zarobi Krystian? Jak myślisz, czyje to paznokcie? Albo dobra, zróbmy najpierw te, których nie malowałaś. Czyje to? Przypatrz się, diamenciki. Pomyśl sobie o facecie.
Który się nie zorientował, że to są pieczątki?
Kto mógł być na tyle nieinteligentny?
Ty. Tak.
<laughs> Nie wiem, zaraz się okaże, Edyta. Teraz kto wymyślił to zdobienie? Czy to też jest też odbite?
Tu stawiam Krystka.
Dobra. I ostatnie.
Bo ostatnio Krystek te dawał tak.
Kto wymyślił to zdobienie?
Paweł, no wiadomo.
No Paweł, wiadomo. Teraz zobaczmy, jaka jest prawda.
Poważnie, Paweł?
Zobaczmy, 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 moja droga. Jeszcze dam kadr na ciebie tu na twarz, bo tutaj nie ma na twarz.
No to... A już myślałam, że naprawdę.
Chwila, chwila. Dobra, przygotowana? Patrzysz, Edyta? Uwaga!
Czekaj, bo... No teraz, no.
Teraz!
Kryszczyn. No patrzcie. A myślałam, że ty.
Krystian przyznaje ci 0 punktów.
A myślałam na początku, że to Pablo, ale mówię nie, no ostatnio dawał takie Pablo. To teraz może co innego dał, ale dał bardzo podobnie, no.
Paweł przyznaje ci 0 punktów.
<laughs> Jak się cieszy! Jak się cieszy!
Przemek przyznaje ci 1 punkt. W klasyfikacji generalnej na przedzie jest Przemek.
Hola, hola, Przemku. Chyba jakaś pomyłka. Na przedzie jest Kryszczyn.
O kurde, no. To już teraz widzicie, co Edyta lubi malować. Może się, a już macie wybrane następne?
Jeszcze nie.
No to już tak możecie, no tak. Ale te pieczątki, następnym raz chyba jakby były jakieś pieczątki, to bym zrobiła. Chyba, że teraz szybko zrobię.
Edyta, już szybko. Ja wiem, jak to jest szybko u ciebie. Tak, to jest zawsze w 12 kolorach. Będą lakiery zwykłe. O, to będzie krótki odcinek. Po 30 minutach szósty kolor. <laughs>
<laughs> Ale to już nie moja wina, no tak po prostu bywa. Ale jeszcze bym coś pomalowała. Daj mi te pieczątki zrobię.
Ja jestem ciekaw, kto z was zgadł, czy było zdobienia. Piszcie w komentarzu. Ja myślę, to chyba wszystko na dzisiaj, Edyta, i kończymy ten odcinek, co?
No. Jeszcze bym jeden nagrała, bo mi się podobało mi się.
Widzę, że ci się podoba, że ty jesteś w swoim świecie. Widzę, że jesteś jeszcze nieułożona, w sensie nie wiesz, gdzie co masz. Szukasz wszystkiego naokoło.
W Polsce mam ten pierwszy, ale teraz mam z drugiego odcinka tutaj i teraz mamy trzeci odcinek. I Paweł by mi musiał wysłać, chyba że nie znajdziemy tego. Chyba go nie znajdziemy, on to było 1,5 roku temu.
Więc nie znajdziemy. No ale tak się prezentują. To jest pierwszy odcinek, to jest drugi odcinek. To jest drugi odcinek, to jest trzeci odcinek, a zobaczymy, co będzie w następnym odcinku.
Jestem ciekaw.
Ja też. To do zobaczyska.
Czy wygram, czy nie?
Do następnego.
<laughs> Ciao!
Pa, pa.